Serdecznie wiceministrów rozwoju, panią Olgę Semeniuk, pana ministra Andrzeja Guta-Mostowego. Jesteśmy, proszę Państwa, po spotkaniu z pana dwugodzinnym z przedstawicielami branży turystycznej i chcieliśmy Państwu zrelacjonować efekty tego spotkania. Pani minister, bardzo proszę o zabranie głosu.
Szanowni Państwo, witam serdecznie. Chciałam przedstawić rezultaty również dzisiejszego spotkania, ale również powiedzieć, że Ministerstwo Rozwoju przygotowuje różne warianty pomocy i współpracy z przedsiębiorcami, których będzie dotyczyła sytuacja związana z koronawirusem. Ministerstwo Rozwoju na bieżąco i z ogromną atencją weryfikuje wydarzenia, które się dzieją w ramach koronawirusa. Chciałabym również zaznaczyć, że do momentu zatrzymania całkowitego rozprzestrzeniania się koronawirusa nie jesteśmy w stanie określić całkowitej, całkowitych skutków tak naprawdę, które będą dotykały poszczególne przedsiębiorstwa w ramach tego wirusa, ale już została zapowiedziana propozycja przygotowania przez panią minister Jadwigę Emilewicz, która była również osobą, która dzisiaj poprowadziła całe spotkanie dotyczące branży ogólnopolskiej turystycznej. Spotkała się z przedstawicielami właśnie tej branży turystycznej. Zebraliśmy katalog postulatów, które wychodzą z tego sektora i jesteśmy przygotowani na różnego rodzaju warianty i scenariusze związane z subsydiarnością i pomocą tym środowiskom. Jeżeli chodzi o szczegółowy przebieg spotkania i te postulaty, które wpłynęły do nas, oddaję głos panu ministrowi Mostowemu.
Szanowni Państwo, spotkanie oczywiście było wynikiem wielu próśb, wielu wcześniejszych listów, korespondencji ze strony najważniejszych środowisk turystycznych. Jako że turystyka jest branżą jedną z najbardziej dotkniętych koronawirusem. Jako że społeczeństwa, nie tylko nasze, mniej podróżują, wszystkie imprezy, które są realizowane poprzez gromadzenie różnych, różnych środowisk, najbardziej są dotknięte pewnym, pewnym ograniczeniem ilości tych, tychże imprez. Dlatego i tak jest na całym świecie, to nie tylko jest domena polska, przecież Włochy, zwłaszcza północne Włochy, które żyją turystyki, już przeżywają dosyć duże turbulencje. Dlatego od wielu dni mieliśmy sygnały, że, że jest źle, a możliwe, że idzie dramat. E, oczywiście e, trzeba rozpatrywać te, e, te segmenty turystyki e, troszeczkę odrębnie. Inne są e, szczegółowe problemy związane z turystyką e, wyjazdową i z odwoływaniem imprez turystycznych w różnych regionach świata, w różnych regionach Europy. Na tę chwilę wydaje się, że ten system zabezpieczeń, który funkcjonuje w Polsce, oparty na, na dwóch filarach, przypomnę, pierwszy filar związany z zabezpieczeniami finansowymi, które są spełnione przez gwarancje bankowe i gwarancje ubezpieczeniowe, jest bardzo, bardzo solidny. Dodatkowy drugi filar w postaci Turystycznego Funduszu Gwarancyjnego powoduje to, że, ta, że ten komfort psychiczny podróżujących Polaków po świecie jest bardzo wysoki. Polacy mają świadomość, że różne nieprzewidziane sytuacje, nawet jeżeli chodzi o gwarancje ubezpieczeniowe, są spełnione i turystycy nie zostaną na lodzie koczujący w różnych regionach świata. Dlatego w czasie tego spotkania, jeżeli nawet padły propozycje, aby wykorzystać ten Turystyczny Fundusz Gwarancyjny do, do, do celów związanych z ratowaniem turystyki, e, padły jednak stanowcze deklaracje ze strony pani minister, oczywiście także całego departamentu, że ten Turystyczny Fundusz Gwarancyjny powinien zostać wykorzystywany zgodnie z ustawą. A przypomnę, zapis ustawy mówi, że, że Turystyczny Fundusz Gwarancyjny powinien zostać wykorzystywany tylko i wyłącznie do celów związanych z zapewnieniem turystów powrotu do, do kraju. Jeżeli chodzi o turystykę krajową, oczywiście sygnały, które płynęły ze strony Izby Hotelarskiej, Izby Gospodarczej Hotelarstwa Polskiego, Polskiej Izby Turystyki, Izby Turystyki Rzeczypospolitej Polskiej, ze strony kilkudziesięciu innych organizacji. Przypomnę, na to spotkanie zostały zaproszone wszystkie ogólnopolskie zrzeszenia turystyki, także przewodników, pilotów, także camping karawaning. Te wszystkie ogólnopolskie organizacje przedstawiały, jak dramatyczna jest sytuacja. I sytuacja jest naprawdę dramatyczna. Jeżeli jeszcze kilka dni temu mówiło się o poziomie anulacji dwadzieścia do trzydziestu procent, to dzisiaj ten poziom anulacji w niektórych segmentach już sięga siedemdziesięciu procent, aż do dziewięćdziesięciu czy, czy stu procent. Dlatego musimy sobie zdawać sprawę, że branża turystyczna jako całość przeżywa już chwile dramatyczne, a nic nie wiemy, co będzie za kilka tygodni. Jest wolą rządu, wolą naszego ministerstwa, aby w tych ciężkich chwilach znaleźć sposoby rozwiązania. Główne podstawowe postulaty dotyczyły poprawienia płynności finansowej branży turystycznej, czyli aby w sytuacji, kiedy nie ma obrotu, nie ma dochodu, nie ma imprez turystycznych, aby można było poprawić płynność finansową firm. Czyli mówiąc, mówiąc w skrócie, aby pojawiły się pewne instrumenty finansowe lub instrumenty, które by pewne obowiązkowe Składki dotyczące na przykład składki na ZUS były przedłużane i mogły być rolowane w czasie do czasu, kiedy wystąpią dochody i stosowne obroty w firmach turystycznych. Potrafi w sposób dosyć konkretny i nie nazbyt roszczeniowy mówić o swoich potrzebach. Jako że przecież ten dramat to jest, to jest coś, co przypomina tsunami i nikt nie jest winny, że to tsunami nastąpiło, tylko że to tsunami występuje na terenie całego kraju. I taka zbiorowa odpowiedzialność, pomimo że widać było w oczach tych przemawiających, że jest naprawdę przychodzą ciężkie chwile i, i wiele firm z branży turystycznej może nie doczekać końca roku, ale jest odpowiedzialność, aby z chwilą, kiedy już przeżyjemy tę ciężką sytuację, można było pomyśleć do przodu. Dlatego też padły ze strony branży, ale też nasze wstępne deklaracje, że z chwilą, kiedy sytuacja cokolwiek się poprawi, jak najbardziej jest wola Polskiej Organizacji Turystycznej, ale także całego ministerstwa, aby ruszyć od nowa ze zdwojoną siłą promocję, promocję Polski zarówno na rynku krajowym, jak i na rynku zagranicznym. Ustaliliśmy tryb prac. Zadeklarowaliśmy, że ten nasz w tym kryzysowym czasie terminarz spotkań będzie około dwutygodniowy, czyli spotykamy się z tymi przedstawicielami co najmniej co dwa tygodnie. Wstępny termin został uzgodniony na wtorek dwudziestego czwartego. I także ustaliliśmy, że powołaliśmy tak zwany sztab kryzysowy, czyli w oparciu o głównych, głównych autorów tego, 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 dzisiejszego, tego dzisiejszego spotkania, czyli Polską Izbę Turystyki, został stworzony sztab w gronie około dziesięciu osób, czyli przedstawicieli wszystkich segmentów branży turystycznej, czyli turystyka przyjazdowa, przedstawiciele branży noclegowej, przedstawiciele przewodników, hoteli. Każdy segment branży turystycznej został reprezentowany w tym sztabie kryzysowym i ten sztab kryzysowy, mogę powiedzieć, który koordynatorem jest pan Bartosz Bieszyński, będzie do dyspozycji zarówno ministerstwa, jeżeli chodzi o konkretne konsultacje dotyczących prac związanych z, z przede wszystkim wsparciem branży turystycznej, zlikwidowaniem tych wszystkich niedoskonałości z branży publicznej, jako że podnoszone też było, że zarówno i informacje dotyczących rekomendacji wyjazdów zagranicznych były bardzo czasami nieprecyzyjne i sprzeczne i wynosiły, przynosiły dużo szkody branży, branży turystycznej. Także te wszystkie działania koordynacyjne zostaną, zostaną przez ten sztab kryzysowy na bieżąco do dyspozycji dla branży turystycznej, oczywiście także Polska Organizacja Turystyczna. Szanowni Państwo, dosyć długo mówię, przepraszam, ale, ale chciałem powiedzieć o najważniejszych tematach tego spotkania i rozumiem, że oddajemy się do Państwa dyspozycji.
Przedstawi katalog rozwiązań również współpracy w tym trudnym czasie dla nas wszystkich, dla przedsiębiorców, których dotyka lub w przyszłości dotknie sytuacja związana z koronawirusem. Dziękuję.
Tak, właśnie teraz jest czas na pytania, także jest kolejka.
Ale to moment, bo tu już ja mam mikrofon, teraz będę pani.
Mhm.
Pan minister powiedział dość ogólnie, że niektóre, w niektórych sektorach jest anulacja na poziomie siedemdziesięciu do dziewięćdziesięciu procent. To chciałbym konkretnie, w których sektorach, czy chodzi o sektor wyjazdów zagranicznych, czy chodzi o sektor turystyki wewnątrzkrajowej, czy chodzi o hotele, o inne usługi turystyczne.
Te dane zostały zacytowane przez przedstawicieli branży hotelowej krajowej. Czyli to nie chodzi o wyjazdy turyst, grup zagranicznych, tylko o poziom anulacji na najbliższy okres, do, do wakacji włącznie. E, oczywiście tutaj też pojawiły się anulacje związane z wycieczkami szkolnymi, z grupami młodzieżowymi, e, gdyż no cóż, są rekomendacje, są rekomendacje, są rekomendacje Ministerstwa Edukacji czy, czy innych osób związanych z, z systemem edukacji, które no, dosyć stanowczo mówiły o braku rekomendacji do organizowania wycieczek szkolnych. I oczywiście takie jest prawo. W tej chwili absolutnym priorytetem jest w naszym przekonaniu zapewnienie tego, aby ten wirus nie rozprzestrzeniał się, się w Polsce. I tak podkreślaliśmy też branży, że, że yy, najbardziej pomożemy branży turystycznej wtedy, kiedy się okaże, że skala rozprzestrzeniania się tej choroby w Polsce nie będzie tak jak w innych najgorszych przypadkach krajów europejskich.
Dziękuję, proszę nas. Mhm.
Dzień dobry, ja mam. Ja chciałbym zapytać o, o to, czy rząd w jakiś sposób zamierza reagować na to, co w tym momencie dzieje się w gospodarce, bo wiadomo, giełdy notują ogromne spadki w tym momencie, mówi się o nadchodzącym spowolnieniu czy też recesji i czy Ministerstwo Rozwoju, czy rząd w globalnym tego słowa znaczeniu ma jakiś sposób na rozwiązanie i czy to spowolnienie jest w ogóle gdzieś na horyzoncie, czy ono jest gdzieś widoczne?
Bardzo dziękuję za to pytanie. Sam fakt, że tutaj z panem ministrem Gutem Mostowym tutaj jesteśmy i również mamy tutaj konferencję po spotkaniu ponad dwugodzinnym z branżą ogólnopolską turystyczną, świadczy o tym, że rząd polski reaguje. Nie chcę już tutaj teraz nadmieniać kontekst, kontekstu powołania sztabu tak naprawdę kryzysowego międzyresortowego, który spotyka się cyklicznie codziennie i te tematy są opracowywane. Tak jak powiedział pan minister Gut-Mostowy, dzisiejsze spotkanie jest pierwszym inauguracyjnym spotkaniem cyklicznym, tak aby wyjść naprzeciw oczekiwaniom przedsiębiorstw, które być może będą dotknięte sytuacją związaną z, koronawiru-, z koronawirusem. Prognozowanie tego jest bardzo trudne, bo nie wiemy, jaka skala będzie rozprzestrzeniania się tego koronawirusa. Dlatego właśnie spotykamy się cyklicznie i będziemy elastycznie reagowali na różnego rodzaju sytuacje, które będą z tym związane. Jeśli chodzi o tak zwaną recesję, bo rozumiem, że pan do tego zmierza, Polska do tej pory nie była objęta żadną recesją, a jeśli chodzi o spowolnienia gospodarcze, to jest zupełnie odrębny temat. Na pewno państwo polskie będzie sukcesywnie reagowało na różnego rodzaju elementy z tym być może związane w przyszłości, czego dowodem jest już dzisiejsza, e, dzisiejsze nasze spotkanie z, na czele z panią minister Jadwigą Emilewicz. Dziękuję.
Prosić pana ministra o takie podsumowanie tego dzisiejszego spotkania. Czy, bo jedynym konkretem, który gdzieś tam ja na razie wyłapałam, to jest kwestia powstania sztabu kryzysowego. Czy może coś ominęłam?
Spotkanie wiązało się na pewno z tym, że, że nasza szefowa, czyli pani minister Jadwiga Emilewicz, na jutrzejszej Radzie Ministrów zapewne będzie dyskutować o różnych formach pomocy i wsparcia dla całego sektora gospodarki, w tym także dla branży turystycznej. Dlatego dzisiejsze spotkanie miało zdefiniować te najistotniejsze problemy, które się pojawiły w branży, ale także postulaty, co jest najważniejsze. Wszystkich postulatów branży nie jesteśmy w stanie spełnić. Ja poprosiłem na początku spotkania, aby, aby te rozwiązania, które mają charakter uniwersalny dla wszystkich sektorów turystyki, były w pierwszej kolejności definiowane. I takimi postulatami było przede wszystkim utrzymanie płynności finansowej dla, dla firm. Czyli mówiąc w skrócie, przez kilka miesięcy firma nie, nie ma bardzo znikome obroty, bardzo mało za, bardzo za mało zamówień, ale zależy jej na tym, aby utrzymać zatrudnienie, gdyż to było podkreślane w turystyce. Pracownik wykwalifikowany, taki pracownik, który pracuje od wielu lat w firmie, to jest, to jest wielki majątek i który, który jeżeli się straci, jest bardzo ciężko odbudować. Dlatego takie formy wsparcia finansowego firm i także poprawienie płynności finansowej na najbliższe miesiące jest niezbędne, aby utrzymać te firmy, abyśmy nie musieli za kilka lat tworzyć od nowa całego sektora e, branży turystycznej. I nie możemy na tę chwilę powiedzieć o konkretnych, nie możemy na tę chwilę powiedzieć o konkretnych rozwiązaniach, jakie zostaną zaproponowane. Mamy od pani minister pewne, pewne sugestie związane z tym, które, że, że to zapewne jutro na Radzie Ministrów będzie, będzie podawane pod, pod, pod uwagę i dopóki nie będzie decyzji, oficjalnych decyzji Rady Ministrów, w którym kierunku te, te decyzje pójdą, to, to proszę wybaczyć, ale my na tę chwilę nie jesteśmy uprawnieni, aby o tym mówić.
Może doprecyzowując tylko, jakie te największe potrzeby zgłosiła ta branża, jak chce rozwiązać ten problem, problem, o co oni was prosili? O jakiś specjalny fundusz, coś takiego?
To ja już mogę powiedzieć tak. Dwie, dwie, dwa największe postulaty związane właśnie z utrzymaniem płynności finansowej wiązały się z, ta, z tym, aby utrzymać, stworzyć dodatkowe linie kredytowe, e, najlepiej nieoprocentowane może z Banku Gospodarstwa Krajowego, aby dodatkowe środki obrotowe na najbliższe miesiące zostały uruchomione, aby poz-, pozwoliły przetrwać tym firmom. I drugi postulat, mogę, mogę użyć konkretnych zapisów, aby w sytuacji, kiedy trzeba ograniczać zatrudnienie albo w cudzysłowie pracowników odesłać na kilka tygodni lub miesięcy na, na, na bezpłatny urlop, tak to nazwijmy, aby można było te składki zusowskie płacić, ale z odroczeniem czasowym na kilka, na kilka miesięcy. Czyli, czyli mówiąc jeszcze raz, linie kredytowe na, na, na środki obrotowe i drugi, drugi ważny postulat, aby środki na ZUS zostały, zostały od, odroczone w czasie.
I wy to rozważacie.
Słucham?
I wy to rozważacie.
Myśmy to przekazali pani, pani minister Jadwidze Emilewicz i, i miejmy nadzieję, że w, tym, w, w, w tych obszarach jakieś, jakieś działania zostaną podjęte.
Który wprowadziła ostatnia ustawa turystyczna. Wspominał Pan o tym, ale nie jestem pewna, czy dobrze zrozumiałam. Czy ten fundusz, rozumiem, że on ma służyć tylko i wyłącznie zabezpieczeniu powrotów turystów z zagranicy, jeśli gdzieś tam utkną z powodu bankrucji, zbankrutowania firmy. Ale czy, czy one mogą być też wykorzystywane w związku z epidemią koronawirusa, czy, czy ty, tylko będą służyć do takich niezwiązanych z epidemią przypadków?
Że sięgnąłem po telefon, ale zacytuję dokładnie.
Artykuł trzydziesty piąty. Chciałem z pamięci, ale wolę być pewny. Artykuł trzydziesty piąty. Środki funduszu przeznacza się na pokrycie kosztów i zwrot wpłat, o których mowa w artykule pierwszym, w przypadku, kiedy środki finansowe pochodzące z zabezpieczeń finansowych okażą się niewystarczające. Czyli ten fundusz może być tylko i wyłącznie według ustawy przeznaczony na powrót turystów z zagranicy.
No ale czy w związku z epidemią też?
Przepraszam, że się, przepraszam, że się dołączę do wypowiedzi pana ministra Guta-Mostowego, ale też należy przedłożyć, że ten fundusz nie zabezpieczy interesu. To jest malutka tak naprawdę kropla w morzu potrzeb, bo nie zabezpieczy interesu tak szerokiego, tak szerokiej branży, jaką jest branża turystyczna. A dodatkowo należy pamiętać, że branża, branża turystyczna, niezwykle ważna, nie jest jedyną branżą, która zostanie być może dotknięta w przyszłych prognozach sytuacją związaną z koronawirusem. Także tutaj będą, em, będziemy szukać innych mechanizmów i innych metod rozwiązania sytuacji tak, aby ci najmniejsi mogli przetrwać ten y, czas kryzysowy.
Chciałbym jeszcze jedną rzecz podkreślić. Te przyczyny i przesłanki, które, tworzy, które przyświecały nam, bo jako że w poprzedniej kadencji e, mogę powiedzieć, że kilka lat pracowałem nad e, pracami na temat tego turystycznego funduszu gwarancyjnego, w żaden sposób nie, nie, nie zaprzestały te przyczyny. Czyli obawa i ryzyko, że wiele turystów polskich może zostać za granicą. Przecież mamy przypadki, kiedy, kiedy duże statki z paroma tysiącami stoją gdzieś u wrót jakichś, jakichś, jakichś portów. Nie wiemy, jak się sytuacja rozwinie. Czyli te wszystkie przyczyny, przesłanki, które legły u podstaw tego funduszu, wcale się nie, nie zaprzestały. Dlatego w tej sytuacji jakiekolwiek, no, użyję tego słowa, majstrowanie przy tym funduszu byłoby ryzykowne, gdyż zlikwidowałoby niezbędne środki na zapewnienie powrotu turystów z zagranicy. I co jest jeszcze istotne, one w istotny sposób zmniejszyłyby wiarygodność i bezpieczeństwo podróżowania. Dlatego dla samej branży turystycznej wyjazdowej dobrze jest, że ten fundusz jest, gdyż przeciętny Polak turysta, który chce wyjeżdżać za granicę, nie ma obaw, że może, że może mieć problemy za granicą.
To jeszcze dopytam, a ile jest aktualnie środków w tym, w tym funduszu?
Z, te, z tego co wiemy, to około kilkanaście milionów złotych.
Przepraszam bardzo, sto pięćdziesiąt trzy miliony.
Przepraszam, sto pięćdziesiąt.
Na koniec roku dwa tysiące dziewiętnastego.
Tak, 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 tak.
Przepraszam się.
Czyli rozumiem, że jak pani wspominała wcześniej, rozumiem, że straty branży związane już z
Pani redaktor, do, doprecyzowując moją wypowiedź, a pani pytanie, tak jak powiedziałam na wstępie swojej wypowiedzi, oszacowanie skutków, Oszacowanie skutków gospodarczych związanych z koronawirusem na ten moment dla naszej branży jest niemożliwe.
Sekundę.
Natomiast szukamy innych mechanizmów, tak aby nie zabierać innych już funkcjonujących mechanizmów finansowania potrzeb w skali kraju, tak żeby nie zabierać, nie dedykować ich konkretnie na ten cel, a wydaje mi się, że na tyle sprawne państwo polskie jest w stanie interes związany właśnie z zabezpieczeniem losów Polaków w związku z koronawirusem zabezpieczyć. Tak jak mówię, doszacowanie tego w skali teraz, tego miesiąca jest dla nas niemożliwe.
Chciałbym jeszcze
Do momentu, kiedy będzie się rozprzestrzeniać koronawirus w Polsce, będziemy analitycznie do tego podchodzić i badać dalsze konsekwencje gospodarcze.
stanowisko bardzo konstruktywne Polskiej Izby Turystyki, które wspierało kilkanaście innych dużych organizacji turystycznych, nie podnosiło w żaden sposób potrzeby przeznaczenia środków z Turystycznego Funduszu Gwarancyjnego w jakikolwiek inny sposób. Dla nas to było bardzo istotne stanowisko.
Szanowni Państwo, będziemy zmierzać już powoli do końca.
Jeśli można.
Ostatnie pytanie.
Jeszcze Rzepa.
Dzień dobry, Filip Frydrykiewicz, redakcja Rzeczpospolitej i portal. Tak prosił o jakieś sprecyzowanie może wielkości strat branży turystycznej, dlatego że różne liczby już padały. czterysta milionów, sześćset milionów, sto pięćdziesiąt trzy milionów, sto pięćdziesiąt trzy miliony w, z, z Turystycznego Funduszu Gwarancyjnego to, to za mało. I z drugiej strony, ponieważ wiem, że w tym Państwa spotkaniu brał też udział prezes Polskiej Organizacji Turystycznej, czy oszacowano straty turystyki przyjazdowej, czyli de facto straty dla budżetu z tytułu tego, że nie przyjedzie do nas x milionów turystów, z, no począwszy od Chińczyków, którzy zostawiają dużo pieniędzy, po, po nawet sąsiednie kraje. Dziękuję.
W moim przekonaniu straty polskiej gospodarki już w tej chwili na pewno przekraczają miliard złotych. To jest sprawa bezdyskusyjna i dynamiczna. Z dnia na dzień to rośnie. Jeżeli rzeczywiście kilka dni temu jeszcze anulacje to był rząd trzydzieści do dwudziestu pięciu procent, w tej chwili jeżeli to jest dwukrotność, to już możemy z, z całą pewnością powiedzieć, że straty polskiej gospodarki przekraczają miliard złotych.
Szanowni Państwo, będziemy już zmierzać do końca, także bardzo dziękuję.